Szanowni Państwo, pod koniec XIX wieku Toruń był na tyle rozwiniętym miastem, że władze uznały, że konieczne jest pobudowanie komunikacji publicznej. Po wielu analizach zdecydowano, że linia tramwajowa, bo o takim rozwiązaniu wówczas myślano, połączyć powinna dworzec miasto z Bydgoskim Przedmieściem. I taką trasę o długości 3,5 km zakontraktowano jej budowę w sierpniu 1890 roku. W roku 1891, 16 maja, pierwszy tramwaj tą właśnie trasą wyruszył. Był to oczywiście tramwaj konny. Warto wspomnieć, że zajezdnia, punkt obsługi technicznej wozów, jak również stajnie były dokładnie w tym samym miejscu, w którym i dziś mieści się zajezdnia tramwajowa, zresztą również siedziba Miejskiego Zakładu Komunikacji w Toruniu. W tych samych budynkach mieszkało, w cudzysłowie, 27 koni, bo taką, nazwijmy to, flotą dysponowała wówczas firma przewozowa. Te konie na zmianę ciągnęły 6 wozów krytych bądź 7 letnich odkrytych. Spółka dysponowała także dwoma odkrytymi omnibusami, a na wypadek bardzo obfitych opadów śniegu były także dwie pary sań. I tak wyglądała komunikacja miejska przez pierwszych 8 lat, bo już w roku 1899 konie zostały zastąpione przez tramwaje elektryczne, które jeździły po tej samej trasie. Trasa zaczynała się przy zajezdni, a więc przy ulicy Sienkiewicza, prowadziła ulicą Bydgoską aż do Alei 500-lecia, gdzie w okolicy stojącego zresztą do dziś zabytku architektury ogrodowej, tak zwanego Grzyba Toruńskiego, zakręcała w kierunku nieistniejącej już dzisiaj Bramy Bydgoskiej. Za Bramą Bydgoską skręcała w ulicę Kopernika, następnie w Świętego Ducha Różaną i dalej patrząc w tym kierunku z miejsca, w którym się znajdujemy, przez Rynek Staromiejski, ulicę Szeroką i Królowej Jadwigi do Rynku Nowomiejskiego, gdzie skręcała w ulicę Świętego Jakuba i dojeżdżała do dworca miejskiego. Komunikacja tramwajowa rozwijała się przez cały ten okres powojenny, ale w 24 roku dołączyły do niej także pierwsze 4 autobusy. Były to autobusy marki Ford, które po półtora roku zawieszono ich działalność, ponieważ linie okazały się nierentowne i autobusy wróciły na nasze ulice jako komunikacja publiczna dopiero w roku 1940.
W roku 1946, po dramatycznych zniszczeniach wojennych, cała ta flota autobusowa wymagała gruntownej odbudowy. Składano z czego się dało autobusy i tak przez kilka pierwszych powojennych lat to wyglądało, aż do roku 52, kiedy zakupiono pierwszego Ikarusa. Potem przyszła kolej na Stary, Jelcze, aż doszliśmy do komunikacji tej współczesnej, która obsługiwana jest przez coraz to nowocześniejsze środki transportu. Warto jeszcze wspomnieć o miejscu, w którym się znajdujemy. Łuk Cezara. Jeszcze 51 lat temu przejeżdżał tędy tramwaj, czego ślady zresztą na pamiątkę w postaci szyn tutaj pozostawionych mamy. Zanim do tego doszło, trwały przez dłuższy czas rozmowy na temat tego, jak skomunikować lepiej starą część miasta z Bydgoskim Przedmieściem. Na drodze stały te właśnie kamienice, które proponowano wyburzyć, ale rozmowy na ten temat trwały wiele, wiele lat i w końcu profesor Ignacy Tłoczek, architekt znany z również wielu innych miejsc w Toruniu, doprowadził do przekucia tych tuneli, które dziś obserwujemy w kamienicach. Uważam, że majstersztykiem budowlanym było dokonanie tego w ciągu zaledwie kilku miesięcy, bo w czerwcu podjęto decyzję, a już we wrześniu roku 1936 ruszył tędy pierwszy tramwaj, który zresztą miał połączenie z torowiskiem w ulicy Chopina. Warto przy tym zaznaczyć, że zarówno ten pierwszy tramwaj w roku 1936, jak i ostatni w roku 1970 prowadził ten sam motorniczy. Był to pan Feliks Majchrzak, właśnie, pan Feliks Majchrzak, przepraszam bardzo. Także osoba, która przez 55 lat pracowała w naszej firmie i muszę powiedzieć, że osób, które kilkadziesiąt lat swego życia zawodowego w komunikacji miejskiej Torunia spędziły, jest bardzo wiele. Chwila o współczesności. Pan prezydent już wymienił najważniejsze inwestycje, które przed nami. Ja bym chciał jeszcze tylko ogólnie podsumować, że komunikacja miejska w Toruniu zmierza do tego, aby stanowić jak najbardziej wygodny dla pasażerów środek komunikacji. Wygodny, ale także bezpieczny, cichy, zapewniający jak najwyższe parametry ekologiczne. I dlatego inwestujemy w nowe linie tramwajowe, dlatego kupujemy nowe tramwaje, kupujemy także pojazdy nisko lub zeroemisyjne, jak nowoczesne autobusy zasilane olejem napędowym, ale spełniające najwyższe normy emisji spalin, jak autobusy hybrydowe, czy wreszcie elektryczne.
130 lat to już szmat czasu. Możemy być dumni, jak sądzę, z tego, że od tylu już lat komunikacja miejska w Toruniu przewozi pasażerów i czynimy to coraz sprawniej, coraz czyściej, coraz bardziej ekonomicznie i ekologicznie ku zadowoleniu pasażerów, mieszkańców naszego miasta. Dziękuję bardzo.